Wygląda na to, że branża się pomalutku leczy. Po dziwacznych skrętach, po idiotycznych decyzjach rynek, gracze i ich portfele zweryfikowali twórców, dla których tworzenie dobrych gier akurat nie było celem nadrzędnym. Najważniejszy był przekaz. A umiejętności tworzenia tam gier to tam sprawa sześciorzędna tak naprawdę. I praktycznie każda tego rodzaju gra flopowała. Outlaws? Flop. Veilguard? Flop. Unknown Nine? Flop. Concord? Flop. Dustborn? Flop. Zau? Flop. Jednocześnie Helldivers dwa, które przecież dość mocno walczyło z wszelkimi flagami orientacyjnymi jako pelerynki, no i miało też mimo wszystko dość potężne starcia z powodu Sony. Po pierwszym ogromnym boomie nadal bardzo stabilnie się trzyma. Wukong nadal cholernie mocno się trzyma. No i ja wiem, tak. O, ale te osiem milionów z dziesięciu milionów sprzedaży tam swego czasu, no to byli sami Chińczycy. To sami Chińczycy są. A co to? Chińczyk to gorszy konsument? Gorszy rynek? Ty rasisto? A nawet poza tym, dwa miliony sprzedanych kopii poza Chinami to nadal wynik, jaki te twoje D E I wysrywy chciałyby osiągnąć. Space Marine dwa. Nadal totalnie taki samczy gameplay, również na plusie sprzedażowo. No i często okrzykiwany był to tytuł jako taki, no w sumie tytuł gry roku. Świetny tytuł. I tak już słyszę te wasze plucie jadem, że no ale Warhammer to gra woke, hej, słyszałeś, ostatnio były zmiany, mamy cię. Nie. Uniwersum idiotycznie faktycznie skręciło pod kątem lore, pod naporem ideologizmów współczesnych i czuję, że tak naprawdę bardzo szybko się z tego lore odkręci tak naprawdę. Ale gra nie jest tym D E I zarażona i Benz sprzedała się świetnie. Stellar Blade, ależ ta gra bolała wielbicieli D E I, ja tu proszę. Sukces sprzedażowy i to tylko na konsoli PlayStation pięć jako ekskluzyw, a trzeba brać pod uwagę, że niebawem gra wyląduje na pecetach, więc ten sukces będzie jeszcze bardziej spektakularny. Widzicie zależność? Niestety dla was, moi drodzy, stwierdzenie go woke Go broke w zeszłym roku było chyba najbardziej namacalnie odczuwalne. No chyba że mi znów chcecie powiedzieć, że to nie D E I jest problemem, a to, że to były gry po prostu złe, kiepskie. No dobra, no to idźmy tą waszą logiką, no to niestety świadczy to, że po prostu osoby, dla których ideologia czy poglądy są ważniejsze, przekaz jest ważniejszy, nie potrafią robić dobrych gier. Sami wybierzcie, co wolicie. Co znów potwierdza tylko moją tezę, że każda objawa uporczywego D E I w zwiastunach, w marketingu i tak dalej jest czerwoną lampką ostrzegawczą przed zakupem takiej gry. W sumie, no, jeszcze raz, jak wolicie. Wy wybierzcie sobie narrację. Ale w sumie nie będzie trzeba się tym raczej za długo przejmować, bo wiatr zmian, moi drodzy, dotarł albo dociera do branży gier. Tak jak mówiłem to rok temu, tak teraz tylko się to utwierdza, że cała ta zwrotka w kierunku D E I w grach to będzie nas no nawiedzała jeszcze od teraz, mówiąc jakiś rok czy dwa, bo żagle rozwinęły się w innym kierunku, w stronę przeciwną, po prostu w stronę pieniędzy. Gdy mamy tyle flopów z jednej strony i tyle sukcesów z drugiej strony, a łączy się to z upadkami, zamknięciami studiów oraz zmianą polityki chociażby w Stanach Zjednoczonych, no to przewiduje poprawę w branży gier, co chyba już powoli widać. Jak na przykład nasz Gendermancer, odpowiedzialny za Veilguarda. Pożegnał się z BioWare po flopie gry. No rzekomo wiecie, <laughs> szuka nowych wyzwań w nowym projekcie, o zgrozo. No ale wiadomo, że każdy tak pisze, gdy dostaje, e, zostaje wylany na zbity pysk. Ale moi drodzy, zaskoczę was. Ja akurat Corinne Boucher, to no tego Gendermancera nie winię za wtopę Veilguarda. No w sensie oczywiście, że tak, jak najbardziej część winy ponosi, ale nie ma co wymagać od Gendermancera, który dyrektorem projektu stał się na dobrą sprawę na półtora roku przed premierą Veilguarda, że coś z tej gry faktycznie uszyje. Bardziej można i w zasadzie należy winić za to Johna Eplera, który był dyrektorem kreatywnym, a jest to w gamingu pozycja, która ma wiele do powiedzenia praktycznie na każdym szczeblu i o każdym elemencie danej produkcji. On przy Veilguardzie był obecny no praktycznie od początku. Nawet znalazłem w ogóle taki śmieszny artykuł na Rolling Stone o, o tytule Dyrektor kreatywny Veilguarda John Epler.
Czego nauczył się po wtopie gry wieloosobowej studia o nazwie Anthem? Nie wiem, no kurwa, najwidoczniej przy tworzeniu Anthema przy okazji nauczył się, jak wtopić grę singlową. Ale <laughs> odejście Gendermancera to nie jedyna rzecz, bo według Tech for Gamers i innych serwisów krążą plotki, że BioWare Edmonton, odpowiedzialne właśnie za Veilguarda, również teraz może zostać zamknięte. Głowa leży już pod toporem i tylko czeka na zamachnięcie kata. Tak dobrze poszło z tą grą. A pamiętacie Unknown Nine Awakening? Doczekaliśmy się notki studia Reflector, w którym no, studio przyznaje, że gra była totalną wtopą, porażką. No bo <laughs> gra odniosła taki sukces, że firma zmniejsza zatrudnienie o osiemnaście procent. Powiedzcie mi, moi drodzy, którzy tak bronicie D E I i różnorodności w grach, czemu zamiast wywalić mi i mi podobnym argumenty, żeby zgasić tę czerwoną lampkę ostrzegawczą, wy po prostu nie kupujecie gier, które wyznają te najważniejsze przecież dla was wartości? Wielki Grzegorz miał rację. Gracze są kurwa najgorsi. W dalszej części, moi drodzy, czytamy, że studio będzie teraz rozmyślać, jaki kierunek wybrać. Opracuje swoje procesy od nowa, by dostarczać graczom jak najlepsze doświadczenia i wyniosą z tej lekcji swoje wnioski. I akurat w tym może pomóc zmiana polityki w Stanach, bo część z was pewnie się zastanawiała, a skąd te studia mimo takich flopów mają na to pieniążki? Otóż bardzo to skrata-, skracając tą całą ścieżkę, często z programów rządowych ze Stanów, które wspierały finansowo projekty gloryfikujące diversity, equity and inclusivity. Ale i tutaj furtka zamknięta, gdyż Trump i jego rząd ogłosili zamknięcie wszelkich takich programów fundingowych. Hmm. Teraz można się zastanawiać, w którą stronę pójdą studia deweloperskie, gdy teraz sprzedaż gier, no to już jest być albo nie być. Zobaczymy na przestrzeni dwóch czy trzech lat, czy to były prawdziwe poglądy, dla których warto ginąć, czy po prostu nietrafione decyzje biznesowe. Nawet lokalnie Marek Tymiński, C E O C I Games, odpowiedzialnego za, no, ukochanego przeze mnie przecież Lords of the Fallen z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ostatnio zapowiadał, że w grach od studia C I Games nie będzie żadnych elementów D E I.
A i w samym Lords of the Fallen na skutek sondy przeprowadzonej na Twitterze, w której rzekomo wzięło udział czterdzieści dziewięć tysięcy um, użytkowników, tam około pięćdziesiąt tysięcy, znikają ciało A i ciało B, czyli body type A i body type B, a wraca mężczyzna i kobieta. Jakże kontrowersyjnie. Jak Bozia nakazała. <laughs> I nawet tam napisałem, że o ile lordców nie cierpię, tak jestem pod wrażeniem wybranego kierunku, no to mi się twitterowe Julki i Andrzejki zesrały. I jest to o tyle zabawne, bo ta sama grupa coś tam lubi gadać o tym, jak obiektywność jest niemożliwa, jednocześnie pokazując, że no tak, to prawda, ale jest niemożliwa u totalnie ciemnych jednostek, bo zachowujecie się tak, jakby to, że C I Games zrobiło dla mnie chujowe Lordsy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, oznaczało nagle, że ja mam w ogóle tego studia nienawidzić, zawsze i wszędzie na każdym kroku je krytykować za wszystkie decyzje. I wy chcecie, moi drodzy, ze mną o obiektywności albo niemożliwości obiektywności gadać? No może dla was jest to pojęcie przerastające wasze rozumienie, ale to już nie jest mój problem. Ja oceniam chujowy produkt, oceniam głupie kroki firmy, ale do każdego kroku tej firmy mam ambiwalentne podejście. Jeżeli jest dobry, to będzie dobre. Jeżeli jest złe, to będę to krytykował. Powiem lepiej. Jakby nagle ha, tfu, Ubisoft zrobiło dobrą akcję, czy dobrą grę, to pewnie też bym ich pochwalił. No ale od trzech lat nie zrobili. I niektóre te takie silerskie media no już zdążyły zmienić narrację i teraz uważają, że studia korzystają z anty-D E I w celach marketingowych. A w czym kurwa wykorzystywane było D E I przy wspomnianych na początku produkcjach? No właśnie w celach marketingowych, po to to było. Ale teraz w drugą stronę to już jest problem. To tak nie można, my tak nie chcemy. Ach, te podwójne standardy. Różnica jest jednak taka, co pokazują znów flopy z początku filmu, że ten marketing nie działał. Albo inaczej, działał wręcz przeciwnie, bo odpychał graczy zamiast ich przyciągać, bo wy, drodzy krzykacze z Twittera, to wy gier nie kupujecie. I to jest wasza wina, że te gry flopują. I to jest wasza wina, że takie osoby jak ja, no mają z tego pożywkę, bo po prostu D E I się nie sprzedaje i wy jesteście tego dowodem. Bo wy tyle robicie, płaczecie i krzyczycie, ale gier, no jak widzieliśmy, nie kupujecie. Za to gry, w których nie jest to poruszane ani trochę, no jakoś całkiem spoko się sprzedają, co znowu udowodniły gry wspomniane na początku filmu. Więc teraz z czystej ciekawości zobaczmy, jak zadziała marketing anty-D E I. Mimo wszystko jednak, podsumowując, powtarzam, że ten termin, czyli D E I, Ten problem szillerskie media czy bojówkarze dzisiaj jeszcze płaczący na temat grifterów, albo płaczący również, co wam to dei przeszkadza, za rok, za dwa albo znikną, albo zmienią swój cel płaczu na coś innego, bo oni płakać lubią. Bo terminu jako takiego po prostu już nie będzie, bo się on nie sprzedaje. Wieje bowiem wiatr zmian.